Metrów się absolutnie liczą, a Marek naprawdę bardzo, bardzo mocno i bardzo w dobrym rytmie.
Czekamy, liczymy metry, które dzielą Marka Rutkiewicza do mety. To już jest mniej niż trzy kilometry. Marku, nie dawaj się. Teraz właśnie poprawka, przyspieszenie. Cały czas pod górę. Wiadomo, że Marek jest specjalistą jazdy po górach. Że był zawsze w pierwszej dziesiątce, kiedy startował w Tour de Pologne, ale brakuje wisienki na torcie, brakuje perły.
Oj, Martin, Martin, Martin.
Jest kontra Martina i chyba także Sagan się obudził. I także Fabian Wegmann z grupy Leopard Trek nie zapomniał o tym, że chce wygrać. Boucher już został. To była tylko taka chwilowa akcja, tylko błysk, a więc Sagana nie można lekceważyć.
Tak, oni, oni wiedzą, że teraz tutaj jak się wypłaszczy i to już będzie jeden kilometr, to tutaj odrobienie każdych pięciu, każdych dziesięciu metrów będzie bardzo, bardzo ciężkie. I Sagan przysiadł za Martinem i Sagan jednak będzie walczył, będzie walczył.
Martin w tej chwili przyspiesza, przyspiesza. Zobaczmy, że ta kadencja, częstotliwość pedałowania jest większa w przypadku Martina. On jedzie coraz szybciej. Czy Rutkiewicz wytrzyma do mety? Czy stać go na taki wysiłek? Zobaczmy, że tutaj zagrożenie nie tylko ze strony Martina i niestety zwolnił Rutkiewicz, a coraz szybciej jedzie ten, który go ściga. To jest chyba Fabian Wegmann, to jest lider grupy Trek Leopard na Tour de Pologne.
To jest Fabian Wegmann, tam jest gdzieś schowana jakaś biało-czerwona koszulka, gdzieś za Nibalim, gdzieś za Saganem. Sagan walczy, walczy o zwycięstwo. Ta jego przewaga, którą ma, te sekundy przewagi mogą być bardzo, bardzo cenne, bo nawet jeśli on tutaj dzisiaj nie wygra, będzie mu piekielnie trudno wygrać, to jednak wypracował sobie tymi bonifikatami na tyle przewagę, że, że kto wie, kto wie, może wygrać, choć Marek nie daje za wygraną. W pedałach mocno, bardzo ciężko pracuje. Wie, że tutaj każdy kolejny obrót przybliża go być może nawet do zwycięstwa etapowego i do wysokiej pozycji.
To jest po ponad dwustu kilometrach walki na tych morderczych wzniesieniach, a oni wciąż mają siłę, aby jeszcze się zerwać. No i Marek Rutkiewicz, straszny kryzys.
No, Martin ruszył, Martin niestety bardzo mocno.
Marek Rutkiewicz zostaje i zostanie chyba minięty przez Daniela Martina i przez Petera Sagana. Jeszcze się nie poddaje, jeszcze rusza do przodu. Tam także z tyłu czyha Przemysław Niemiec z zespołu Lampre. To jest najważniejsza rozgrywka między góralami, między najsprawniej jeżdżącymi po wzniesieniach kolarzami.
Oni teraz trochę zwolnią, oni trochę teraz zwolnią, oni są potwornie wszyscy zmęczeni.
Martin już spojrzał na Rutkiewicza.
Teraz będzie chwila przestoju, ale teraz może też ktoś być może zaatakuje. Przemek Niemiec, ładnie, ładnie, mocny, czujny, niestety, szkoda, szkoda Marka bardzo, bo, bo wspaniale zaatakował.
Kolory na razie Rutkiewicz. Na razie tutaj zjechali się w jedną e, kilkuosobową grupę i będzie jakaś kontra tutaj bokiem drogi.
I po prawej idzie kolejny atak. Oj, szkoda, że Przemek nie ruszył za tym.
Zobaczmy.
To chyba Wegmann powtórnie proponuje.
No właśnie, czy to Wegmann, czy może ten Rohregger, który odzyskał siły. Dwa kilometry do mety, poważne wyzwanie. Nie widać numeru startowego.
Chyba to nie Wegman, bo Wegman jest taki troszkę szczuplejszy jeszcze.
Tak, to jest, to jest bardziej masywna sylwetka.
To jest, to jest bardziej masywne, ale na pewno grupa Leopard Trek.
Ale idzie, idzie coś dalej, idzie następna akcja po prawej, idzie jakaś następna akcja po prawej.
Może Oliver Zaugg, też nieduża strata. Szwajcar dobrze jeżdżący po górach, znakomicie.
I to Polak chyba przyatakował teraz gdzieś po lewej stronie. Może to jest niebieski kask Huzara.
Ale Martin kontroluje sytuację.
Martin czujny, tak.
E, mimo tego, że to ostatnie dwa kilometry tutaj tak wiele się zmienia. Mamy czwórkę zawodników z liderem, z Martinem, e, z kimś z Astany e, i z kolarzem grupy Sky.
Tak jest, to był Sky, tam w tej chwili bardzo, bardzo ciężko. Oni teraz w zasadzie skończyli tą taką najtrudniejszą część i za chwilę wejdą w kilometr. Tam już jest bardziej plaskato, ale wszyscy są potwornie, potwornie zmęczeni. Mamy tam Pawła Cieślika, który jedzie. No, Paweł Cieślik to jest bardzo ciekawa sytuacja, ponieważ on z takich małych grupek potrafi zafiniszować. To jest szybki kolarz, ja bym tu trzymał za niego strasznie mocno kciuki.
Zobaczmy, bo tu jest dwóch zawodników Sky Team i w tej chwili jeden z nich prowadzi, jeden dyktuje tempo. Martin trzyma się za jego plecami, Sagan też. Więc Sagan tutaj chce sam własnymi siłami ten wyścig wygrać i dzisiaj udowodnić, że przy finiszach pod górkę jest najlepszy.
No, w tej chwili tutaj mocne, mocne pociągnięcie, ale tutaj jak oni wejdą w ten kilometr, będzie taka wielka brama, będzie wypłaszczenie. I na tej dziesiątej, dwunastej pozycji widzę Pawła Cieślika. On potrafi z takich małych grup finiszować. Oby Paweł się zmobilizował, oby spróbował zaatakować. Może, może tutaj, może powalczyć o jakieś wysokie miejsce na tym etapie. A marzyłoby mi się zwycięstwo kolarza w biało-czerwonej.
Ale na razie mamy, mamy akcję, kilometr przed metą. No to będzie bardzo długi finisz. Wypuścili tutaj, jakby oglądali się po sobie, a wyskoczył do przodu kolarz Sky'a, jeżeli dobrze zauważyłem. To jest pewnie jeden z tych Brytyjczyków, którzy mają bardzo niewielkie straty. Grupa Sky, a więc może Cummings, może Kenna. Jeszcze nie wiemy, bo nie widać tutaj numeru. Może Ian Stannard. No zobaczymy za moment. Bardzo śmiały pomysł, bardzo śmiały, bo to jest prawie dziewięćset metrów ostrej jazdy, ale tam nikt go nie goni. Czyżby nie mieli siły, czyżby Sagan czekał?
Nie, oni jeszcze, nie, oni czekają na finisz, oni jeszcze czekają na finisz, teraz troszeczkę się wiozą, jest tam po prawej ustawiony Cieślik. No jest Marek Rutkiewicz, ale on pewnie jest potwornie zmęczony po tej akcji i teraz zaczyna się już końcowa rozgrywka.
Końcowa rozgrywka i przyspieszyli, przyspieszyli w tej chwili. Będzie odpowiedź głównej grupy. Czy ten śmiałek wytrzyma? No nie wygląda na to, nie da rady.
Nie, nie wytrzyma, nie wytrzyma, będzie, tak, będzie połknięty.
Za wcześnie zaatakował. Za wcześnie i Peter Sagan w tej sytuacji będzie bardzo bliski zwycięstwa. Tu jeszcze ktoś z Vacan, z Vacansoleil.
Vacansoleil, ale Martin ciągnie bardzo mocno i Sagan tak samo. Tutaj idą, idą w tej chwili, idą już, idą w kolarskiego trupa, jak to się mówi.
Marcato, być może Marcato, wicelider Tutaj próbuje wygrać cały wyścig. Ja bym się nie zdziwił, gdyby to był... No i zobaczmy, to może być atak Marco Marcato, ale Daniel Martin jest tuż za nim. No i kto będzie lepszy? To już ostatnie metry etapu do Bukowiny Tatrzańskiej.
Jest Przemek Niemiec na czwartym miejscu, być może
Przemek Niemiec, a Daniel Martin zerwał się i zaatakował. Sagan został, a ciekawa sytuacja. Daniel Martin będzie pierwszy, wygrywa ten królewski etap. Wygrywa zatem ubiegłoroczny zwycięzca i teraz będzie ciekawa sprawa, ile, ile przewagi będzie miał nad Peterem Saganem. Brawo dla Daniela Martina.
siódmy Paweł Cieślik, jest Marek Rutkiewicz, jest Huzar, przyjechali wszyscy tutaj razem.
No tak, ale nie wygrali niestety, nie wygrali, a o to chodziło.
Niestety nie wygrali, niestety.
Daniel Martin był najmocniejszy. Proszę Państwa, dziękujemy bardzo za uwagę. No i teraz e, szybka jeszcze rachuba różnic między zawodnikami, żeby ustalić, kto tu będzie liderem.
To myślę, że jednak Sagan będzie tym liderem.
Sponsorem relacji był